Lepszego pragnąc świata i odejścia w wieczność, chciał Symeon opuścić ziemi tej marność. I wtedy dałeś mu się dzieckiem, lecz on rozpoznał pełnię Boga w Tobie. Podziwiał mądrość Twoją niewymowną i wolał Alleluja.
Kościele powiedzieć, bo jest inny niż ten, w którym byliście w Świątkowej Wielkiej. Tamten był drewniany i tamten był podzielony na takie trzy wyraźne części. Tu jesteśmy w kościele murowanym, ale też do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku był to kościół cerkiewny, czyli kościół obrządku wschodniego, tego obrządku związanego z ikonami, które razem z panią Dominiką tworzyliście wszyscy i które dzisiaj macie do poświęcenia. Ten kościół przez wieki jako cerkiew, jako kościół rzymskokatolicki ma swojego patrona, którym jest święty Dymitr. Moi drodzy, świątynia, w której się znajdujemy, nie jest pierwszą świątynią w Desznicy. Najstarsza wzmianka o Desznicy, taka udokumentowana, zapisana w dokumentach, pochodzi z roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego. Słuchajcie, to dawno czy niedawno? No, tysiąc pięćset sześćdziesiąty rok to jest mniej więcej połowa szesnastego wieku, a teraz mamy który wiek? dwudziesty pierwszy, czyli zobaczcie, za kilkadziesiąt lat, za czterdzieści lat będzie ile wieków od tamtego pierwszego wspomnienia o naszej parafii, o naszej miejscowości. No, będzie pięćset lat, za czterdzieści lat będzie pięćset lat od tego, kiedy powstał najstarszy dokument mówiący o tym, że taka wioska istniała. Sama świątynia Została wybudowana w miejscu drewnianej, która się spaliła. Tyle przechowała miejscowa tradycja, którą potwierdzają potem dokumenty kościelne, że poprzednia świątynia była drewniana i że spaliła się w czasie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku większość mieszkańców tych okolic pochodzenia łemkowskiego została wywieziona na wschód, na teren dzisiejszej Ukrainy. Ikony, które są tu w tych diakońskich wrotach, nie są starymi ikonami. To są ikony z dwa tysiące siódmego roku. Na pięćdziesięciolecie parafii rzymskokatolickiej zostały ufundowane dwie ikony. Jedna przedstawia Matkę Bożą Niepokalaną, ale w taki nietypowy wschodni sposób, a druga przedstawia świętego Dymitra, patrona tego kościoła, a kiedyś także patrona parafii grecko-katolickiej. Bytem Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, oczywiście wtedy jeszcze nie był papieżem, kiedy tu wędrował, ale był młodym kapłanem, a potem był biskupem i był y, także y, arcybiskupem i kardynałem. Y, Ojciec Święty Jan Paweł drugi zaczął swoje wędrówki na początku lat pięćdziesiątych. I tu w tym kościele spotkała go taka trochę humorystyczna, choć pewnie w pierwszym momencie taka dość trudna dla niego sytuacja, bo nie został do tego kościoła wpuszczony za pierwszym razem. A wiecie, czyja to była sprawka?
Pewnie kogoś
Dwóch y, y, ludzi, błogosławionego księdza Findysza i miejscowego kościelnego. Otóż kiedy desznica była zasiedlana i kiedy ksiądz Findysz zaczął tu dojeżdżać, władze komunistyczne chciały zamienić kościół na magazyn dla spółdzielni produkcyjnej, która była tu za rzeką. Tam jeszcze są takie stare stajnie, które tam za rzeką wybudowano w tamtych czasach. I ksiądz Władysław Findysz się temu sprzeciwił razem z parafianami z Desznicy. Dość y, twardo sprawę postawili. Władze komunistyczne się nie odważyły włamać do tej świątyni i jej zagarnąć. Natomiast było niebezpieczeństwo, że mogą to próbować robić podstępem.
I ksiądz Władysław Findysz wydał zakaz wpuszczania obcych osób do kościoła, jeżeli nie będą mieć zaświadczenia od niego z jego podpisem i pieczątką. I kościelny bardzo ściśle przestrzegał tego zakazu. I kiedy przyszedł ksiądz Karol Wojtyła razem z młodzieżą, gdzieś tam wędrując po górach, no to kościelny mu wytłumaczył, że bez takiego zaświadczenia on nie może wpuścić, bo takie jest zarządzenie księdza proboszcza, księdza Władysława Findysza. Wtedy ksiądz Karol Wojtyła powędrował do Skalnika, tam przenocował i stamtąd powędrował do księdza Findysza. Nie wiemy, czy jakim rowerem, czy ktoś go podwiózł. W każdym bądź razie, że na drugi dzień zgłosił się tu już z zaświadczeniem od księdza Findysza i od tego czasu był wpuszczany. Skąd o tym wiemy? Bo ktoś powie, no pewnie sobie ktoś taką bajkę wymyślił. Nie, moi drodzy, znacie jako żmigrodzanie księdza arcybiskupa Edwarda Nowaka. Znacie pewnie księdza biskupa Kazimierza Górnego. Więc ci dwaj księża biskupi opowiadali, że Ojciec Święty często wspominał te swoje wędrówki po tych okolicach i opowiadał także o tym, co go spotkało tu w Desznicy, i mówił, że tamten kościelny to był dobry kościelny na tamte czasy. Także nie miał żalu do kościelnego czy do księdza Findysza, tylko mówił, że no tak trzeba było postępować. Mamy stół ołtarzowy z osiemnastego wieku, czyli tysiąc siedemset któryś tam rok. Mamy siedemnastowieczną ikonę, która kiedyś stanowiła fragment ikonostasu, który został pierwotnie wykonany dla Kotani, dzieło Jakuba Jacentego Rybotyckiego, tego, o którym mówiłem w Świątkowej Wielkiej, że te dwie takie potężne ikony to są jego dziełem. I mamy siedemnastowieczny ołtarzyk, też wykonany przez Jakuba Jacentego Rybotyckiego. Tylko nie wiemy, czy pierwotnie był w nim ten obraz, czy był jakiś inny. Siedemnastowieczny obraz nieznanego autorstwa.
Mogę jeszcze, proszę księdza, coś dodać odnośnie tego obrazu. Zobaczcie tutaj, pracowaliśmy przy ikonie i e, ja Wam mówiłam, że Chrystus ma taką Bardzo określoną twarz, duże oczy, ma bardzo długi nos. I zobaczcie teraz, czy macie też, czy taką formę pracy robiliśmy, tak pisaliśmy tą ikonę w podobny sposób, czyli, czyli też zobaczcie, jak ta tradycja, ten kanon ikony i jaki on jest ważny. On jest bardzo określony, czyli ma ramy, ale te ramy, tak naprawdę wasza twarz Chrystusa ka- na każdej ikonie jest inna, ale malowana tymi samymi zasadami. Zobaczcie, jaki to jest fenomen. Nie zrobimy takiego samego obrazu. Ten siedemnastowieczny artysta ten sam kanon używał, co wy teraz, jak pisaliście te ikony. To jest też takie, taki symbol, który łączy, ikona łączy wiele pokoleń i wiele sposobów patrzenia.
Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste, usłysz nas.
Wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Teraz będzie modlitwa poświęcenia ikon. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Módlmy się. Panie nasz Boże, Ty przez Jezusa Chrystusa objawiasz nam miłość Trójcy Świętej, miłość Ciebie jako Stwórcy, jako Zbawiciela i jako Uświęciciela człowieka. Panie, nikt nigdy nie oglądał Ciebie, uczynił to dopiero Syn Twój Jezus Chrystus. On jest obrazem Twoim, odblaskiem Twojej chwały i odbiciem Twojej istoty. Prosimy Cię, pobłogosław te wizerunki Trójcy Przenajświętszej i Jezusa Chrystusa. Spraw, abyśmy stale wpatrując się w Jezusa i w miłość Trójcy Przenajświętszej, naśladowali ziemskie życie Jezusa i starali się coraz bardziej do Niego upodobnić, aż ujrzymy Go kiedyś twarzą w twarz, tam gdzie z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Lepszego pragnąc świata i odejścia w wieczność, chciał Symeon opuścić ziemi tej marność. I wtedy dałeś mu się dzieckiem, lecz on rozpoznał pełnię Boga w Tobie. Podziwiał mądrość Twoją niewymowną i wolał Alleluja.